Hola, witajcie kochani! Znajdujemy się na pięknej, słonecznej i wietrznej Fuertaventurze, więc mam nadzieję, że mimo wszystko trochę mnie słychać, bo walczę z wiatrem. <laughs> Znajdujemy się w okolicy Corralejo. Tutaj Wam napiszę nazwę hotelu. I dzisiaj Wam pokażemy właśnie plażę wokół tego hotelu. W następnych dniach zabierzemy Was w inne ciekawe miejsca. I tutaj uwaga, tym razem nie jestem z Natanem. <laughs> Czy cię widać? Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj się wybrałyśmy na przejażdżkę rowerową. Jedziemy w stronę wulkanów. Może nam się uda dotrzeć na taką fajną plażę. A tymczasem pokażę Wam jeden z wiatraków na Fuertaventurze. I dotarłyśmy na jeden z wulkanów. Dotarłyśmy właśnie na popcornową plażę. Przejechałyśmy sobie 75 km z Corralejo do Ajuy, do przepięknego miejsca. Jesteśmy teraz na plaży Negra i za chwilę będziemy zwiedzać sobie jaskinie, które tutaj są, groty. Wszystko Wam pokażę. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. My jesteśmy zachwycone.
Trochę sobie poplażowałyśmy, poleżałyśmy na słoneczku i teraz idziemy w stronę jaskini. Nareszcie dotarłam. Jedno z moich wymarzonych miejsc do zobaczenia na Fuertaventurze, jaskinie w Ajuy.
Powiem wam, że kawałek się idzie do tego punktu widokowego. Myślałyśmy, że wysiądziemy sobie z parkingu i już będziemy na miejscu. Jeszcze szlak gubię. <laughs> A tu się jednak kawałek idzie, także się przygotujcie na to. Mam nadzieję, że słońce już nam zachodzi, więc mam nadzieję, że uda nam się jeszcze dotrzeć przed zachodem. No i zastał nas zachód w kanionie, ale i tak było przepięknie. Super, teraz pomału wracamy. Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z wami w ten piękny poranek. O godzinie 6:20 wyszłyśmy sobie z parkingu i idziemy na najwyższy szczyt Fuerteventury, czyli Pico de la Zarza. Na znaku jest podane 3 godziny 20, ale jak czytałam, jest to troszeczkę przekłamane. Jakieś 2 godziny powinna nam zająć trasa. Będę wam relacjonować. Pomału wstaje słoneczko. Już jest pięknie. Na pewno będzie jeszcze cudowniej. Już jestem zachwycona, będę jeszcze bardziej. <laughs> Za mną już przepiękne słoneczko wstało. Właśnie sobie podziwiałyśmy wschód słońca, a do szczytu zostały nam jeszcze 3 kilometry. Już coraz bliżej. Już widać. W ogóle fajnie, bo nam się troszkę niebo przerzedziło, <laughs> w sensie, że nie ma już tyle chmur, bo jak szłyśmy, to było bardzo zachmurzone i mówimy, no nie będzie widać plaży, a zależy nam, żeby właśnie zobaczyć jak najwięcej. Także się bardzo cieszę. Już bliżej niż dalej, hurra! <laughs> Do zobaczenia na szczycie. No to wam pokazałam plażę. <laughs> No niestety, jak to bywa w górach, chmurki nam przysłoniły widok.
Poczekamy. Mam nadzieję, że jednak chmury się okażą dla nas łaskawe. Sobie pójdą. Żeby chociaż na sekundkę wam pokazać. No i zobaczyć kofetę. <laughs> Po około 50 minutach mamy widok. <laughs> Nareszcie. Wyczekany. Warto było czekać. Jest przepięknie. Czas na zasłużony wypoczynek po trekkingu. Tę plażę widziałyśmy z góry. Teraz na niej jesteśmy, opalamy się, odpoczywamy. Warto tu przyjechać. Ponad 20 km szutrowej drogi trochę męczy, ale mimo wszystko warto. Jak tu będziecie, koniecznie tu przyjedźcie. Jesteśmy właśnie przy latarni morskiej Faro de la Entallada i jest to punkt najbliżej Afryki. Kolejny dzień, kolejny wulkan. Tym razem Calderon El Volcano Hondo. Szybciutko się idzie, jakieś 30 minut od parkingu i zaraz wam pokażę krater. Powiem wam, że od parkingu, mam nadzieję, że słychać, jejku, to tak wieje. Powiem wam, że od parkingu do tego miejsca to tak nawet 15 minut to spokojnie wystarczy. Bardzo szybko się przejdzie, a widoki są piękne. Tam widać plażę. Tutaj wulkan. Pięknie. Hejka kochani, przyszłam się już z wami pożegnać, bo jutro wylatujemy. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Nam wyspa podobała się bardzo. Dziękuję, że zostaliście do końca i do zobaczenia w następnym filmie. Chodź, zrobimy machu machu.